Ja bym wygrałam.
Nie wygrałabyś wcale też. Było za ciężko, nie dałabyś rady. Nikt by tego nie ugrał.
Dałam radę.
Nie.
Tak.
O. My widzieli.
Beka z ciebie.
A ty... Lucha. Oj. Nie bądź niemiła.
Kuba tak glosno walił konia, słyszalas babcia?
Co to za głupoty gada? Zwierząt nie, on nie bije zwierząt. Zwierząt nie bije. Pali ci się.
Pali! O kurde.
Już się piecze przewrót.
Nie, Ej, no nie, nie! Kurwa, ale ja tym nie dostałem! No chuja, ja tym nie dostałem!
Pomóżcie mu. Dobra, wszyscy leżą, skibidi!
Do zera skibidi!
Mało prosów przeciwnej z Fortnite'a, skibidi!
Ale tam musi być u nich japing teraz, co? Na tym spiku. Czy na Discordzie, przepraszam, na Discordzie.
Ale czaisz?
Ale im giaty pękają!
Oni myśleli, że z nami wygrają. To są naprawdę delulu. No nie.
Naprawdę.
Ale było żało to.
No tak, no czego.
Chodź, pogramy sobie na ziutach.
Spoko, luzik Gini, nie ma problemu.
Minecrafta.
Luzik, luzik.
Może ci się spodoba.
Potrzeby, tak?
Może chciałbyś, stary, zagrać ze mną?
No nie,
Ziuty kropka p l to jest naprawdę dobry serwer Minecraft, tak?
Szedł, złapał mnie za pośladki, po czym spytał
No.
Ale Dawid, to jest inny serwer, tutaj możesz tylko łowić ryby.
się, czy deska.
No tak, tak,
To jest naprawdę przyjemne, tu są ludzie, tu są ludzie, pokazać ci coś, poczekaj. Tu nawet jest jail.
Muszę...
Mamy więzienie, proszę zobaczyć. Mamy zbudowane więzienie. Tu jest, każdy element jest zaimplementowany tak, że naprawdę można czerpać stuprocentowy fan z rozgrywki.
Uważaj, Pago.
Uważaj, uważaj.
Pod midem trzech.
Bańkę ci rzucam, Pago.
Nie ma tu nic.
Pod midem trzech, trzech.
Leży jeden.
Czekaj, jak to... Jak się kroi? Czekaj, tak chyba. No kurwa, to się nie chce ukroić, no. No jak to się kroi, no? To jest twarde. Dobra, widzowie, mam to w dupie, nie chce mi się. Będę się z tym bawił.
Fake. To natomiast jest przyjaciółka mojej e, znajomej, więc e, nie jest to wyimaginowana postać.
I, i co? No i zbiera, i zbiera na, na to dziecko. I ja tutaj symbolicznie wrzucę od siebie dwadzieścia złotych. Piszemy pozdro. Blikiem. Albo Google Pay. Przekaż darowiznę.
I problem był taki, że my już nie mieliśmy flaszek. W trójkę byliśmy otoczeni, kurwa. Ja napierdalam z kuszy, Pelcu czaruje, kurwa, jebane skorpiony. Ognistymi kulami ciosa Testri. Przepraszam, Heimer, bo Testri już, kurwa, leży i śpi. No i napierdalamy się. I co chwilę tak. Dawaj wilki, dawaj wilki, bo musimy je zabić, żeby mi się zregenerowała flaszka, którą wypiję i mieć dalej H P. No i walczymy, walczymy, mnie już kurwa przydusił, przygwoździł mi kurwa łydkę, przyszł, przebił mi kurwa płuca, mówię, wy kurwy, nie damy się! I napierdalam na niego z tej kuszy, kurwa, już mnie chuj dusi, chuj mnie dusi, mam sześć H P, ale mówię tak, uciekajcie panowie, uciekajcie! Napierdalam na niego i mnie, i mnie dziabnął, i mnie dziabnął. No i potem Pelca zabił i Heimera, no. Tak było.
Pocałem bagietę z językiem nawet. Jeśli, jeśli by trzeba było.
Kurwa, nie zabiłem.
Skurwysyn jebany w dupę.
Short, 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 short.
O kurwa.
Też najebany.
Kurwa!
Pakę miałeś.
Aha, miałem bombę, jaki ze mnie śmieć.
Bo bagieta kampi. Brama ci wybieg.
Dla kolegi bardziej kryształ niż Budo.
Dobra, robisz to bagieta.
O kurwa, czego tu szukamy na ziemi?
Trochę wyżej, wyżej celownik, na głowę.
Nie spodziewałem się cię na A, na pewno, jak bomba jest na B.
Nawet w gierce najebany.
To za zagrania.
Jasne, oto lekki żart o Polakach. Dlaczego Polacy nie grają w chowanego z Ukraińcami? Bo nikt nie znajdzie Ukraińca, który schował się do pracy.
Dobre to było.
Byle jakość, która wypełnia nasze życie w obrzydliwy sposób. Ta byle jakość, że znowu i tak dalej. A ty musisz z każdej minuty swojego życia uczynić ją wyjątkową. Wyciskać z tej mandarynki czy tam pierdolonej kurwa poziomki zajebanej miąższ. Bo jutra może nie być, rozumiesz? Zadzwoń do matki, powiedz, że ją kochasz. Bo jutra kurwa może nie być.
Wiem, że to populistyczne gadanie, ale czy kiedyśkolwiek nie było inaczej? Jutra może kurwa nie być. Tego nauczył mnie Paweł Exil. Kurwa! Uff, przepraszam, przepraszam. Dobra, już przepraszam, musiałem to zrobić. Bo dzisiaj nie byłem na spacerze, no nie byłem dzisiaj rano nigdzie, no. A ty dzwoniłeś? Do twojej dzwoniłem. <laughs> Stary numer, dzwonienie do starej. Czy kurwa się na to nabrałeś? W chuju mam tą życie, w chuju mam życie chwilą, mam to w piździe. Wszystko to budowałem przez godzinę, żeby ci powiedzieć, że twoja stara jest zajebista, no. Ty myślisz, że mam kurwa jakieś kurwa normalne życie? No
Niestety nie.
Cholera, mój Bruce gdzieś zniknął i długo nie wraca. Mógłbyś się za nim rozejrzeć? Zaczynam się naprawdę niepokoić.
No to jest nawiązanie do G dwa, nie? No to jest możliwe już.
Jak on wygląda?
Jak owca, tylko ma rogi. Jedyne co go wyróżnia, to ten o ogromny apetyt. Bruce zawsze tarzał się w śmieciach i zjadał wszystko, co wpadnie mu pod nos. Parę dni temu zjadł nawet klucz do mojego kufra.
Jak leci?
Tęsknię za Bruce'em.
Yeah! Ej! N D A! Milion dolarów kurwa przelew! N D A! Ale ten wers kosztował wiele! Mogę niż interes, byłem na Rodeo Drive, byłem na konto, tak spędzam niedzielę. Mm.